Pom, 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 pom. Witajcie wojownicy, to ja SudetiZ i zapraszam Was na specjalny odcinek Clash of Clans po polsku, gdzie odkryjemy nowy event o nazwie Clash with Haaland. Przejdźmy może od razu do eventu. To jest event, który polega na wykonywaniu challenge'y, wyzwań. Co drugi dzień jest nowy challenge, wyzwanie, jak to woli. Zdobywam w nich gwiazdki i jak widzicie po prawej stronie za gwiazdki są nagrody. Za pierwszą nagrodę był Training Potion, później co drugi masz Glowier, jest jeszcze jeden Research Potion, jedna łopata, no i dekoracje Celebration Cup i Haaland Statue. Przejdziemy od razu sobie do tego, jak wykonać pierwszy dzień challenge'u. Może najłatwiejszy sposób, bym powiedział. Łatwo go wykonać, nie powiem. Warto wspomnieć, że król ma nową abilitkę. Jest to odbijająca się kula z kolcami. Będzie ona dla nas dostępna jakoś jeszcze w tym miesiącu. Więc zobaczymy, z czym się będzie to, że tak powiem, jadło podczas walki. Także zaczynamy od ustawienia sobie Gun Wardena na powietrze. Stawiamy go z lewego boku. Stawiamy króla z prawego boku. Królową stawiamy z góry. Od razu włączamy jej abilitkę, żeby miała anioły. I ogólnie rzecz biorąc, teraz puszczamy sobie balon. Puszczamy Lava Hounda, żeby poleciał na przeciwlotniczą. I puszczamy wszystkie smoki w jednej linii. Do tego dorzucamy kubkę balonów z tyłu. Zamrażamy Air Sweepery. Dajemy rage przed smokami, żeby szybko mogły przejść przez bazę. Kula Wardena sama się użyła. Ważne. Chodzi o to, żeby po prostu wykonać bazę. Tu jeszcze zamrozimy sobie sweeper, żeby nie przeszkadzał. Warto dawać rage tam, gdzie jest dużo smoków, żeby przyspieszyć to, co robimy. Nie zapomnieć o aniołkach przeciwlotniczych przy zamrażaniu. I na przykład można dorzucić sobie jeszcze na sam koniec jakiś rage. To grunt dla tych, co po prostu chcą wykonać codzienne wyzwania na 3 gwiazdki, to nie będzie żaden problem. Powinno być w miarę prosto. Jak ktoś nie umie, to dlatego właśnie nagrywamy instruktaż. Jak widzicie, bardzo łatwo poszła baza. 3 gwiazdeczki zrobione, super. I już za 2 gwiazdki już byście dostali training potion. Oprócz tego, dla osób, które lubią lepsze wyzwania, Dzisiejszym challenge'em jest też ranking, w którym można wygrać za pierwsze, drugie, trzecie miejsce i pierwsze daje 50 tysięcy gemów, drugie 30, trzecie 15 tysięcy gemów. Polega to na tym, żeby wykonać atak jak najszybciej na 100% i jest to liczone według, tak jak widzicie, według time left, czyli ile czasu zostało na zegarze, kiedy baza została zrobiona na 3. No, na ten moment rekord jest 2 minuty 27 sekund. Ja nie zaszedłem dalej niż minuta 59 bodajże, ale znam osoby osobiście, <laughs> które przebiły mi ten wynik moment i na przykład tak jak taki jeden gracz zrobił bodajże 2 minuty 2 sekundy, ale ta osoba dalej próbuje, dalej męczy i szczerze mówiąc muszę powiedzieć, że Supercell wie, jak przyciągnąć graczy do gry, bo sam widziałem, ile razy próbowałem pobić swój nawet osobisty rekord, a niekoniecznie się pojawić na rankingu, bo to nie będzie łatwe wykonać atak 39 sekund. No ale przechodząc dalej, tak jak mówiłem, co 2 dni, na czwarty challenge będzie kolejny ranking, też 50 tysięcy gemów na pierwsze miejsce i niezmiennie za drugie i trzecie, i będzie z kolei polegał nie na czasie, tylko na użyciu jak najmniejszej ilości jednostek i wykonać bazę na 100%. Później szósty challenge, Start Happy, będzie polegał na najszybszym czasie znowu te same nagrody. Ósmy challenge, znowu będzie najszybszy czas, znowu te same nagrody. 10. challenge, te same nagrody i wracamy znowu do użycia jak najmniejszej ilości jednostek. I ostatni, nazwany niewykonalnym finałem, niemożliwym finałem może bardziej, The Impossible Final. Będzie trochę inaczej. Wydaje mi się, że ogólnie nagrody są te same, ale wydaje mi się, że to będzie bardzo trudna baza, bo jest tu założone, że będą liczone gwiazdki, procent destrukcji i czas, więc wydaje mi się, że nie wszyscy będą w stanie zrobić 3 gwiazdki na tym challenge'u. No zobaczymy. Na pewno będę wam podawał jakieś sposoby, jeżeli będę miał. Postaram się nagrać wam na każdy z tych dni sposób dla osób, które po prostu chcą przebrnąć przez gwiazdki i zdobyć te nagrody z prawej, a mają tak naprawdę, nie mają chęci brać udziału, żeby być w topce, no bo tak jak powiem, niełatwe teraz, żeby być chociaż w pierwszej setce, to by było trzeba wykonać atak na ile? <laughs> 46 sekund byście musieli atak wykonać. To nie jest proste. Naprawdę nie jest proste.
No jeszcze tak na zakończenie chciałbym dodać, że event odbył się w ogóle dzięki i wyłącznie temu, że Haaland też jest zagorzałym fanem Clasha, też gra w Clasha. <laughs> Wiem, że pewnie ciężko to uwierzyć, że piłkarz światowej klasy gra w Clash of Clans. No, wam powiem, fajnie było go spotkać w Clashu. I no co, i to by było na tyle. Jeżeli wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, suba. Będę wam za to bardzo wdzięczny. Przyda się to do rozwoju kanału. A jeżeli chcecie być na bieżąco, nie zapomnijcie też o naciśnięciu dzwoneczka. Dzięki. Hej.